Ruach, the Hebrew word that means breath, spirit, wind.
Ruach, hebrajskie słowo, które oznacza tchnienie ducha, wiatr. Czy kiedykolwiek widzieliście wiatr?
Have you ever seen the wind?
Nie można zobaczyć wiatru.
You can't see the wind.
Skąd wiecie, że jest wietrznie?
How do you know it's windy? You see signs.
Widzicie znaki.
You see leaves and paper, trash moving, the flag waving.
Widzicie liście i poruszające się śmieci papierowe, falującą flagę.
That's how you know the wind is moving.
Tak rozpoznajecie wiatr. Poprzez ruch. Widać, że jest wietrznie.
It's windy out there.
Czy kiedykolwiek widzieliście Ducha Świętego?
Have you ever seen the Holy Spirit?
Jak rozpoznajecie, że Duch Święty jest tutaj, albo go tu nie ma?
How do you know the Holy Spirit is here? Not here. How do you know the Holy Spirit is acting, is active?
Skąd wiecie, że Duch Święty działa, jest aktywny?
You look for signs.
Szukacie znaków.
What are the signs?
Jakie są te znaki?
Well, if you were listening to the gospel, we got a clear sign.
Gdy słuchamy Ewangelii, to mamy wyraźny znak. Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi.
The Spirit of truth that proceeds from the Father.
Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy.
When he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all truth.
Jednym znakiem jest prawda.
One sign is truth.
Czym jest prawda?
What is truth? The irony that Pontius Pilate, when he asked this question, he was looking at the answer.
Ironia, która uderzyła w Piłata, była taka, że gdy zadał to pytanie, patrzył na odpowiedź. Jezus jest jedyną prawdą, nie jedną z wielu.
Jesus is the truth, not a truth.
On jest tą prawdą.
The truth. His words are spirit and truth.
Jego słowa są duchem i prawdą.
The Bible is truth.
Pismo Święte jest prawdą.
Tradition, capital T, is
Tradycja przez duże T jest prawdą. Wszystko, co Jezus ujawnił, jest prawdą.
all that Jesus revealed is truth. By his words and by his way of life.
Przez swoje słowa i drogę życia. To jest prawda.
This is truth. What is truth?
Czym jest prawda? To jest relacja.
It's a relation. The conformity of the mind to reality.
Zgodność umysłu z rzeczywistością.
So it's based on reality.
Więc opiera się na rzeczywistości. Jeśli umysł przyjmuje rzeczywistość, może zobaczyć rzeczywistość, przyjąć rzeczywistość, jest w harmonii z rzeczywistością.
Insofar as the mind takes in reality,
To jest prawda.
can see reality, can know reality, is in harmony with reality, that is truth. So insofar as the mind is not conformed to reality, that is not truth.
Tak więc, jeśli umysł nie jest dostosowany do rzeczywistości, to nie jest prawda. Jeśli umysł przyjmuje Jezusa, Jego słowa, Jego objawienie, Jego objawienie pochodzące z Kościoła,
Insofar as the mind is conformed to Jesus, his words, his revelation Coming from the church,
Jeśli umysł przyjmuje to, jest w zgodzie z tym, tam jest prawda.
insofar as the mind takes this in, it's in conformity to this, there is truth. The opposite would be error.
Przeciwieństwem byłby błąd. Jeden smutny przykład w naszej diecezji.
One sad example in our diocese.
Nasz biskup Alberto Rojas jest jednym z 14 biskupów, który popełnił wielki błąd.
Our bishop, Alberto Rojas, is one of the 14 bishops
Zgadza się? Był jedną z 14 osób, które podpisały dokument mówiący LGBT jest zdrowe, to normalne.
who made a big error, right? He was one of the 14 that signed a document saying LGBT is healthy, it's normal. That is an error.
To jest błąd.
It goes against the Old Testament,
To jest sprzeczne ze Starym Testamentem, z tym, co stało się w Sodomie i Gomorze.
against what happened to Sodom and Gomorrah. It goes what St.
To jest sprzeczne z tym, co mówi święty Paweł w Nowym Testamencie.
Paul says in the New Testament.
To jest grzech śmiertelny, który prowadzi do piekła, do potępienia.
Sin, a mortal sin, a sin that leads to hell, to condemnation.
O ile ktoś kocha grzech, o tyle nienawidzi grzesznika.
Insofar as one loves the sin, that person hates the sinner. Another way of going against truth
Innym sposobem przeciwstawiania się prawdzie jest zamieszanie, mylące ludzi.
is confusion, confusing people. A prime example of that would be Pope Francis.
Doskonałym przykładem na to byłby papież Franciszek. Jezuicka edukacja zdezorientowała go, a on rozprzestrzenia to zamieszanie jak wirus.
Jesuit education confused him, and he spreads this confusion like a virus.
To może prowadzić do kolejnego grzechu zwanego skandalem.
That can lead to another sin called scandal.
Innym sposobem sprzeciwiania się prawdzie jest grzech, o którym Jezus bardzo często mówił.
Another way of going against the truth is a sin that Jesus spoke out very much against. He chewed out the Pharisees over and over for being hypocrites,
Wielokrotnie upominał faryzeuszy za bycie hipokrytami, za mówienie pewnych rzeczy, a postępowanie zupełnie sprzeczne z tymi słowami.
for saying one thing, but they do something the opposite.
Fałsz.
Fake.
Bycie fałszywym.
Being fake.
Możemy być tak przyzwyczajeni do tego, co jest fałszywe w codziennych drobiazgach, że może nas to ogłupić i znieczulić na jeszcze gorszą fałszywość.
We may be so used to that which is fake in everyday little things, it may dumb and numb us to the fakeness that's even worse. We see fake stone, fake plants, flowers, grass, fake bricks, fake wood, fake body parts, fake sincerity and compassion from Politicians, you just seem to get used to it.
Fałszywą szczerość i współczucie polityków. Fałszywe cegły, fałszywe drewno, fałszywe części ciała, I sprawiamy wrażenie, jakbyśmy się do tego przyzwyczaili.
A good example of hypocrisy would be Joe Biden.
Dobrym przykładem hipokryty jest Joe Biden. Mówi, że jest katolikiem, ale jest odwrotnie.
He says he's Catholic, but he's the opposite.
On wspiera te rzeczy, które są przeciwne katolicyzmowi.
He supports those things which are against Catholicism.
To jest hipokryzja na wielką skalę i to przed oczami całego świata.
That's hypocrisy on a grand scale in front of the whole world.
Z prawdą związana jest prawdomówność, cnota pod kardynalną cnotą sprawiedliwości.
Something connected with truth is truthfulness, a virtue under the cardinal virtue of justice. Giving others their due, what they have a right, a duty to know.
Dawanie innym tego, co im się należy, co mają prawo i obowiązek wiedzieć. Prawdomówność jest również relacją.
Truthfulness is also a relation. The conformity of one's words with what one thinks.
Zgodność słów z tym, co się myśli.
The opposite of this would be lying.
Przeciwieństwem tego jest kłamstwo. Jezus mówi, że szatan jest ojcem kłamstwa.
Jesus says that Satan is the father of lies. Lies come from hell.
Kłamstwa pochodzą z piekła i prowadzą do piekła.
They lead to hell.
Media głównego nurtu są dobrym przykładem tego.
Mainstream media, good example of that. It's one lie after the next.
Jedno kłamstwo za drugim. Im większe, tym lepsze.
The bigger, the better. The more often they repeat it, it just keeps coming and coming and coming.
Im częściej je powtarzają, to idzie dalej i dalej i dalej.
There's already suckers that buy into it.
Są już naiwni, którzy to kupują, ale po pewnym czasie ludzie zaczynają zdawać sobie sprawę, że coś jest nie tak.
But after a while, people start realizing there's something off here. This doesn't match reality.
To nie pasuje do rzeczywistości. Ci ludzie stają się coraz bardziej odważni, ponieważ uchodziło im to na sucho.
These people have become more and more bold because they've gotten away with it for decades.
A teraz zostali przyłapani.
And now they're being caught. Top people in the media have been caught admitting that they were lying.
Czołowi ludzie w mediach zostali przyłapani na przyznaniu się do kłamstwa.
And now it's going to court.
A teraz to idzie do sądu.
It was recorded.
Zostali nagrani, ich kłamstwa zostały zarejestrowane.
Their lies were recorded.
Przyznają to.
They admit it.
Nie musicie ich oskarżać, oskarżają się sami.
You don't have to accuse them. They're accusing themselves and proud of it, not realizing they were recorded.
I są z tego dumni, nie zdając sobie sprawy, że zostali nagrani. Więc kiedykolwiek trafisz na zamieszanie, kłamstwo, błąd, hipokryzję, wiesz, że Duch Święty nie jest częścią tego.
So wherever you find confusion, lying, error, hypocrisy, you know the Holy Spirit is not part of that.
Duch Święty jest duchem czego?
The Holy Spirit is the spirit of what? The truth.
Prawdy. Co jest kolejnym znakiem Ducha?
What's another sign? Well, we call him the Holy Spirit.
Nazywamy go Duchem Świętym. To kolejny znak.
That's another sign, holiness.
Świętość.
He is the source of holiness, the summit of holiness.
On jest źródłem świętości, szczytem świętości.
He's the one that leads others to holiness.
On jest tym, który prowadzi innych do świętości.
Holiness involves sinlessness, being without sin.
Świętość wiąże się z bezgrzesznością, życiem bez grzechu.
Less and less sin.
Coraz mniej grzechu, coraz więcej cnoty.
More and more virtue.
The gifts, the seven gifts of the Holy Spirit mentioned in the Old Testament, the 9 fruits of the Holy Spirit mentioned in the New Testament by St.
7 darów Ducha Świętego wspomnianych w Starym Testamencie, 9 owoców Ducha Świętego wspomnianych w Nowym Testamencie przez świętego Pawła.
Paul. These help people to become holy.
One pomagają ludziom, by stali się świętymi.
That's what they're meant for.
Do tego są przeznaczone, do tego zostaliśmy stworzeni, by uczestniczyć w świętości Boga.
This is what we were meant for, to share in the holiness of God. The opposite of this is glorifying sin, making heroes out of sinners, saying how courageous they are,
Przeciwieństwem tego jest wychwalanie grzechu, uznawanie grzeszników za bohaterów i mówienie, jacy są odważni, co jest skandalem dla młodzieży i dla słabych.
which is a scandal to the youth, to the weak. Another sign
Kolejny znak związany ze świętością. Wszystkie te znaki są połączone.
connected to holiness. They're all connected, these signs.
Mówimy to w credo, wypowiadamy to.
We say it in the creed. We'll be saying it. The Lord, the giver of life, a life-giving spirit, supernatural life, divine life, giving man a participation in the life of God.
Pan, dawca życia, duch dający życie, nadprzyrodzone życie, Boże życie, dające człowiekowi udział w życiu Boga.
Divine life in one's soul.
Boże życie w duszy.
What do we call that?
Jak to nazywamy? Łaska uświęcająca, łaska, która uświęca, która czyni cię świętym.
Sanctifying grace. The grace that makes one holy.
To jest bardziej dzieło Boga niż twoje.
It makes you a saint. It's more God's work than your work. How do you get grace?
Jak zdobywa się łaskę?
The main way is the sacrament.
Najważniejszą drogą są sakramenty.
The Holy Spirit is present there in the sacrament.
Duch Święty jest obecny w sakramentach.
The church closing down the churches, well, many bishops closing down the churches, the parishes, depriving people of grace for that long?
Kościół zamykający kościoły. Wielu biskupów zamyka kościoły, parafie, pozbawiając ludzi łaski. Tak długo brak łaski podczas Wielkanocy, bez Eucharystii, bez spowiedzi,
No grace during Easter? No Eucharist, no confession, no sacrament of the sick for the dying, people dying without the sacraments?
bez sakramentu chorych dla umierających? Ludzie umierają bez sakramentów.
Does it get crazier than that?
Czy może to być bardziej szalone?
Is that from the Holy Spirit?
Czy to pochodzi od Ducha Świętego?
Saying if you're uncomfortable with communion in the hand, just sit where you're at.
Jeśli komunia na rękę jest dla ciebie problemem, nie zmieniaj tego.
That's an error.
To jest błąd.
The church's teaching is clear.
Nauczanie Kościoła jest jasne.
No one can deprive you of receiving the Eucharist on the tongue.
Nikt nie może pozbawić was przyjmowania Eucharystii na język.
Nobody.
Nikt. Ani biskup, ani ksiądz.
No bishop, no priest.
Priests who are more
Księża, którzy bardziej przejmują się swoim zdrowiem fizycznym niż zdrowiem duchowym swoich owiec?
concerned with their physical health than the spiritual health of their sheep, do they really care about your soul?
Czy oni rzeczywiście dbają o wasze dusze?
2 hours of confessions a week, and we put up with this?
2 godziny spowiedzi w tygodniu. A my to znosimy?
This is the parish in the diocese that has had the reputation of hearing confessions.
To jest parafia w diecezji, która miała reputację, że wysłuchuje spowiedzi.
Daily, 3 times a day.
Codziennie, 3 razy dziennie, gdy ojciec Marks jest tutaj, między nim a mną spowiadaliśmy od 7 rano do 15 po południu, z wyjątkiem pół godziny przerwy.
Father Marks is here. Between him and me, we had confessions from 7 a.m. to 1, 2, 3 p.m., except for a half hour break, and then a half hour before the 5 p.m.
A potem pół godziny przed mszą o 17.
Mass.
To jest około 8 godzin spowiedzi.
That could be 8 hours of confession.
I to zostało nam odebrane.
And that's been taken away from us. First, no confessions during Mass, and then less and less confessions.
Na początku zlikwidowano spowiedź podczas mszy świętej, a potem coraz mniej i mniej spowiedzi.
It used to be the case that other parishes, the secretaries, would get calls, well, we can't get a hold of our parish priest.
Kiedyś było tak, że inne parafie otrzymywały takie telefony. Nie mogę skontaktować się z moim proboszczem, a chcę iść do spowiedzi. Co zrobić?
I want to go to confession.
Odpowiedź brzmiała, proszę iść do parafii.
What can I do? The answer was, go to Guasti. Are we going to lose that reputation?
Czy chcemy stracić tą reputację? Czy będziemy tu siedzieć i pozwolimy na zaledwie 2 godziny spowiedzi na tydzień?
Are we just going to sit here and let it just be 2 hours a week?
Czy takiej parafii chcecie?
Is that the kind of parish you want to have? That is not from the Holy Spirit.
To nie pochodzi od Ducha Świętego. To duch wygodnictwa, strachu, troski o siebie, lekceważenie drugiego przykazania.
That is a spirit of comfort, of fear, of looking out for oneself, of neglecting the second commandment. That is not from the Holy Spirit.
To nie pochodzi od Ducha Świętego.
Another sign is one of the gifts, one of the 7 gifts of the Holy Spirit, courage.
Kolejny znak to jeden z darów, jeden z 7 darów Ducha Świętego. Odwaga.
Jesus knew exactly the suffering he was going to endure in Jerusalem.
Jezus wiedział dokładnie, jakie cierpienia będzie musiał znieść w Jerozolimie.
He knew when, he knew everything about it, but he kept on walking to Jerusalem.
Wiedział dokładnie, co go czeka, ale szedł dalej do Jerozolimy.
He set his face like flint.
Miał niewzruszoną twarz i szedł dalej, mimo że jego bliscy mówili, nie idź tam, oni cię zabiją.
He kept going when those close to him were saying, don't go there, they're going to kill you. Courage is not the absence of fear.
Odwaga nie jest brakiem strachu.
Jesus had more fear in the Garden of Gethsemane than anyone in the history of mankind.
W ogrodzie Getsemani Jezus bał się bardziej niż ktokolwiek inny w historii ludzkości.
Courage is going forward to accomplish a great good in the midst of a great, great evil.
Odwaga idzie naprzód, aby osiągnąć wielkie dobro pośród wielkiego zła.
Nie dać się sparaliżować, nie zawrócić, nie uciec.
Not getting paralyzed, not turning back, not running away.
To jest odwaga. Odwaga, jaką mieli apostołowie 2000 lat temu, w dniu Pięćdziesiątnicy.
That's the courage that the apostles had on this day 2,000 years ago, Pentecost.
Ci tchórze ukrywający się pod kanapą, gdy Jezus został aresztowany, wywalili drzwi górnego pokoju i wybuchli głoszeniem Ewangelii.
Those cowardly men hiding under the sofa once Jesus was arrested, they knocked down the door of the upper room. They burst out of there proclaiming the gospel.
Mogli być zastraszani, biczowani, więzieni, a jednak głosili Ewangelię.
They would be threatened. They would be scourged. They would be imprisoned.
Byli otwarci.
They kept speaking the gospel. They were outspoken.
Czy tacy byli nasi amerykańscy biskupi przez ostatnich kilka dziesięcioleci?
Does that sound like our American bishops for the past few decades?
Gdzie oni są? Dlaczego oni nic nie mówią? A protestanci mówią, przywódcy protestanccy pomagają ratować nasz kraj.
Where are they? How come they're not speaking? The Protestants are.
Ich działanie sprawia, że wypadamy źle.
Protestant leaders are helping to save our country.
Mamy hierarchię, mamy strukturę, ale nie mamy pasterzy, którzy by nas prowadzili.
Boy, do they make us look bad. We have the hierarchy, we have the structure, but not the shepherds to lead.
Nazistowskie Niemcy nigdy nie mogłyby istnieć, mając zaledwie kilku niegodziwych ludzi na wysokich stanowiskach.
Nazi Germany would have never happened with just a few wicked men in high places.
Jedynym sposobem, aby mogło do tego dojść, było posiadanie grupy ludzi o odpowiednim nastawieniu.
The only way that could happen was having a bunch of yes men.
O nic nie pytaj, po prostu patrz na swój interes, postępuj zgodnie z programem, zostaniesz nagrodzony.
Don't question. Just look out for yourself. If you just go along with the program, you'll get rewarded.
Istniała obawa przed karą, jeśli sprzeciwiłbyś się reżimowi, po prostu idź za systemem.
There was a fear of punishment if you were to go against the regime. Just go along with the system.
Jezus powiedział, lepiej stracić wszystko na tym świecie i ocalić swoją duszę.
Jesus said, better to lose everything in this world and save your soul.
Mamy lekarzy, którzy to robią, ryzykują swoją karierę, narażają rodzinę, swoje dobre imię, ryzykują wszystko, żeby mówić otwarcie.
We have doctors that are doing that, risking their careers, risk putting their family at risk, their good name at risk. They're risking everything to speak out,
By powiedzieć nam, co się naprawdę dzieje w sensie medycznym. Okej, więc mamy dwa rodzaje lekarzy.
to tell us what's really going on medically.
Mamy lekarzy, którzy mówią, hej, weź szczepionkę, to uratuje nasz kraj.
Okay, so you got two kinds of doctors. You have the doctors that are saying, hey, take the vaccine, this is going to save our country.
I również mamy takich, którzy mówią, to jest fałszywe, to jest trujące, taki jest skład, takie są skutki uboczne, ludzie chorują, umierają.
And then you have those who say, it's fake, it's poisonous, this is what's in it, this is what it does, this is what it's doing now. People are getting sick and dying.
Którzy lekarze wyglądają na bardziej wiarygodnych? Ci, którzy boją się utraty pracy, pragną nagród w tym życiu.
Which doctors sound more credible? Those that fear losing their job,
Czy ci lekarze, którzy są gotowi, by stracić wszystko?
desire rewards in this life, or these doctors that are willing to lose everything?
Kto brzmi bardziej wiarygodnie? Kto brzmi bardziej odważnie? Kto brzmi, jakby był w harmonii z Duchem Świętym?
Who sounds more credible? Who sounds more courageous? Who sounds like they're in harmony with the Holy Spirit?
Nie mogą to być obie grupy lekarzy.
It Can't be both.
Czy naprawdę myślicie, że jest w porządku wspierać tych, którzy zgadzają się na wszystko, wysyłać pieniądze do DDF i zachowywać się tak, jakbyśmy akceptowali ich działania?
Do you really think it's a good idea to support yes men, to keep sending money to the DDF, to act like what they're doing is okay, to act like for the past 25 years, Bishop Barnes destroying vocations, making this diocese one of the worst in the country regarding vocations?
Zachowywać się jak biskup Barnes, który od 25 lat niszczy powołania, czyniąc tę diecezję jedną z najgorszych w kraju pod względem powołań? Po prostu będziemy udawać, że wszystko jest w porządku? Jest okej, że bardzo brakuje księży, jest okej, że dobrzy ludzie, dobrzy młodzi mężczyźni nie są dopuszczeni do seminariów?
We're just going to act like that's okay. It's okay to have a great shortage of priests. It's okay that good people, good young men are screened out of the seminary.
Nie możemy cię przyjąć, ponieważ masz zamknięty umysł. Nie jesteś otwarty na żonatych księży i homoseksualnych księży, nie jesteś otwarty na takie rzeczy, jesteś chory, potrzebujesz pomocy, nie pasujesz do tej diecezji.
No, you can't enter because you're closed-minded, you're not open to married priests and homosexual priests, you're not open to that stuff. You must be sick, you need help.
Czy myślicie, że to powinno być wspierane?
No, you're not meant for this diocese.
Finansowo? Mamy ludzi w tej parafii, którzy odchodzą.
Do you think that should be supported financially?
Oni nie mają zamiaru przenieść się do innej parafii w diecezji.
We have people in this parish who are leaving.
Zabierają swoje pieniądze z tej parafii, idą do świętego Józefa, Pomony, to jest Los Angeles.
And they're not just going to another parish in the diocese. They're taking their money out of this parish to St.
Jadą do Marieta, która to nie należy do biskupa, jadą do Yorba Linda, świętego Martina de Porres, gdzie ja pomagam, do opactwa świętego Michała, to jest hrabstwo Orange, do świętego Jana Baptysty, to też jest diecezja Orange.
Joseph's in Pomona. That's LA. They're going down to Murrieta, the Ordinariate. That's not under the bishop. They're going to Yorba Linda, St. Martin de Porres, where I help out. They're going to St. Michael's Abbey. That's Orange County. They're going to St. John the Baptist. That's the Diocese of Orange also.
To niezłe oświadczenie. Mniej ludzi, mniej pieniędzy.
That's quite a statement. Less people, less money.
Nie będę już tego znosić.
I will not put up with this anymore.
Jaki jest kolejny znak? Miłość jest bardzo nadużywana.
What's another sign? Love is so misused.
Istnieje ziemska miłość. Jest nawet coś gorszego, co jest gorsze od światowej miłości.
There's a worldly love. There's something even worse than that.
Możecie o tym przeczytać w Piśmie Świętym.
What's worse than a worldly love?
To jest miłość demoniczna. Tak, szatan i złe duchy są kochankami.
You read about it in the Bible. It's a demonic love.
Oni kochają zło bardziej niż my kochamy dobro.
Yes, Satan and the evil spirits are lovers. They love evil more than we love good.
Złe duchy nienawidzą naszego podobieństwa do Boga,
The evil spirits hate that we are in God's image
ponieważ ma to związek z Bogiem, którego nienawidzą. Chcą zniszczyć Jego dzieło odkupienia.
because it has to do with God, whom they hate. They want to destroy his creation, his work of redemption.
Chcą rozprzestrzenić tą nienawiść wśród nas.
They want to spread that hatred among us.
I czasami te złe duchy odnoszą sukcesy. Dobrym przykładem jest Bill Gates.
And at times, the evil spirits are successful.
On nienawidzi Boga, Kościoła, Jezusa, wszystkiego, co ma związek z Bogiem.
A good example would be Bill Gates. He hates
Nienawidzi bycia na obraz Boga.
God, the church, Jesus, everything that has to do with God.
On nienawidzi tego, że wszyscy inni są stworzeni na obraz Boga.
He hates being in the image of God.
Chce przekształcić wszystkich na swoje własne podobieństwo.
He hates that everybody else is in the image of God. He wants to reshape everybody into his own image.
By myśleć jak Bill Gates, mówić jak Bill Gates, działać jak Bill Gates.
To think like Bill Gates, to talk like Bill Gates, to act like Bill Gates.
Ci, którzy są za starzy, zbyt chorzy fizycznie i umysłowo, żeby byli w stanie to zrobić, po prostu zostaną zabici.
And those who are too old, too sick, physically, mentally, to be able to do that, they'll just be killed off.
A ci, którzy są przeciwni Billowi Gatesowi, jego planem jest, by również ich zabić.
Those who go against Bill Gates, it's his plan that they be killed off too.
To nie pochodzi od Ducha Świętego. To jest bardzo przeciwne Duchowi Świętemu.
This is not from the Holy Spirit, right? Huh? This goes very much against the Holy Spirit.
To nie jest miłość. To jest wypaczona miłość do samego siebie, ducha świata. Ale co więcej, duch demoniczny.
This is not love. This is a perverted love of self, a worldly spirit, but more than that, a demonic spirit.
W całym naszym kraju na wysokich stanowiskach są ludzie, którzy są satanistami. Oni robią bardzo niegodziwe rzeczy.
There are people in high places all over our country that are Satanists.
Handel, seks to jest po prostu chore. To musi być z piekła.
They do very wicked things.
To nie może pochodzić od Ducha Świętego.
Sex trafficking, it's just sick, sick. This has to be from hell. That cannot be from the Holy Spirit.
Ostatnim znakiem jest jeden z owoców Ducha Świętego – pokój.
One last sign. It's one of the fruits of the Holy Spirit, peace.
Ale znowu musimy być ostrożni, ponieważ jest pokój światowy. Powiedział nam to Jezus podczas ostatniej wieczerzy.
But again, we got to be careful because there is a worldly peace.
Pokój, który ja wam daję, nie jest z tego świata.
Jesus told it to us at the Last Supper.
Świat nie może dać tego pokoju, ponieważ pochodzi on od Boga.
The peace I give you is not of the world. The world cannot give this peace.
Czym jest pokój?
It's from God.
Ma to związek z harmonią, spokojem porządku.
What is peace? It has to do with harmony, the tranquility of order.
Bycie w harmonii z Bogiem, Jego myśleniem, Jego wolą, Jego objawieniem, Jego nauczaniem.
Okay? Being in harmony with God, with His thinking, His will, His revelation, His teaching.
Być w harmonii z Kościołem, świętymi, to jest pokój.
To be in harmony with the church, the saints,
Rzecz w tym, że im bardziej człowiek jest w pokoju z Bogiem, tym bardziej jest w stanie wojny z tymi, którzy toczą wojnę z Bogiem.
this is peace. The thing is, though, the more at peace one is with God, the more at war one is with those who are at war with God.
To uosabia, o czym mówię. To jest pokój. To jest wojna.
This personifies what I'm talking about. This is peace.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
This is war. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
To jest pokój. Miażdżąca węża.
Blessed art thou among women.
To jest wojna.
That's peace.
To jest pokój i wojna.
The serpent crusher, that is war.
Jezus bez względu na to, jak wiele cierpień przechodził duchowo, psychicznie i fizycznie, bardziej niż ktokolwiek w historii ludzkości, był w pokoju ze swoim Ojcem.
This is peace and war. Jesus, however much suffering he was going through spiritually, psychologically, physically, more than anybody in the history of Mankind. He was at peace with his Father.
Jego ludzki intelekt w harmonii z intelektem jego Ojca, jego ludzka wola z harmonią z wolą jego Ojca, nawet kiedy było najtrudniej.
His human intellect in harmony with his Father's intellect.
To jest pokój.
His human will in harmony with his Father's will, even when it was hardest. That is peace. But he came to conquer the devil, his power, to be victorious, to have us share in that, to have us participate in the work of crushing the head of the serpent.
Abyśmy uczestniczyli w dziele miażdżenia głowy węża. Jeśli nie jesteś w stanie wojny z tymi, którzy prowadzą wojnę, nie będziesz miał tego pokoju.
If you're not at war with those who are at war, you don't have this peace.
Może światowy pokój, fałszywe poczucie bezpieczeństwa, pocieszenia, ale nie pokój Jezusa, nie owoc Ducha Świętego.
Maybe a worldly peace, a false sense of security, of comfort, but not the peace of Jesus, not the fruit of the Holy Spirit.
Rozeznanie ma związek z osądem. Czy jest to Duch Święty, duch świata, duch demoniczny, ale duchów nie możemy zobaczyć.
Discernment has to do with judging whether this is the Holy Spirit, a worldly spirit, a demonic spirit,
Możemy widzieć znaki.
but we can't see spirits.
Czy widzimy znaki?
We can see the signs. Do we see the signs?
Czy widzimy znaki działania Ducha Świętego? Czy inni mogą zobaczyć znaki działania Ducha Świętego w nas?
Do we see the signs of the Holy Spirit at work? Can others see signs of the Holy Spirit at work in us?